Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moje spodnie robocze firmy DEWALT. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moje spodnie robocze firmy DEWALT. Jest to jeden krój. Dlaczego jeden krój? Ponieważ zakupiłem go, yy, najstarsze moje spodnie to zakupiłem jakieś sześć lat temu. Od tamtej pory nie zmieniam tego kroju, te spodnie mi przypasowały, dla mnie są bardzo wygodne, jak gatunkowo, jakościowo są bardzo też odporne na zdzieranie, zniszczenie i tak dalej, więc postanowiłem po prostu iść dalej w tym kierunku i tego nie zmieniam. Przedstawię Wam dzisiejsze moje spodnie. Jest to model, żeby Wam was nie skłamać, to są już nówki sztuki. Jest to model D W C siedemnaście myślnik zero czternaście. Jest to, spod, są to spodnie wykonane w osiemdziesięciu procentach z bawełny, w dwudziestu procentach z poliestru. Wykończenia i wstawki są z, z kordury oczywiście. Bardzo fajne spodnie, leciutkie, po założeniu ich na, na, na tyłek nie odczuwa się po prostu, że ma się je na sobie. Naprawdę bardzo leciutkie i przewiewne spodnie. Mm, mięciutkie, nie są sztywne. No po prostu bardzo fajne. Oczywiście kieszenie na, na kolaniki, dużo kieszeni różnego rodzaju, na rzepa, na, do, ukryta na suwak, boczne kieszonki na miarkę, niemiarkę, tylnie kieszonki są otwarte, więc też bardzo fajna sprawa. Yy, oczywiście miały te spodnie kiedyś yy, kieszenie normalne, lecz ja je rozprułem, ponieważ yy, nie lubię chodzić w kieszeniami. Zazwyczaj noszę pas monterski, więc mi niepotrzebny. Tak wyglądają spodnie nówki sztuki. A teraz Wam przedstawię moje spodnie po kilku latach użytkowania. Na pierwszy ogień pójdą spodnie dekarsko-ciesielskie. Dlaczego dekarsko-ciesielskie? Ponieważ używam ich na co dzień do, kon-, do konstrukcji budowy dachów, czyli od podstaw o obsuwanie murłat, krok, krokwi, połacenie, po obróbkę blachy i po blachę wykończenie i tak dalej. Po rynnowanie, montaż orynnowania i, i wszystko, co jest związane z dachami. Jak widzicie, spodnie już są pocięte, porysowane, odbarwione, poodprania, lecz jak widzicie są w bardzo nienagannym stanie. Tych spodni używam półtora roku, prane są przynajmniej raz w tygodniu, więc Sami widzicie po tylu razach prania to jak naprawdę yy, bardzo dobrze się trzymają. Następne spodnie, które używam dwa lata, może lepiej nawet kapkę niż dwa lata. Są to spodnie do wykończeń, jak widzicie, uwalone w silikonie, w kleju, w innych, innych brejach. Oczywiście takie są uroki wykończeniowców. Tak jak mówiłem, spodnie używam już dwa lata, już są liczne rozdarcia, dziury, przedarcia, przetarcia. No ale jak widzicie, po takim długim użytkowaniu są nawet jeszcze w niezłym y, stanie. Następne spodnie, albo raczej spodenki, których używam od roku czasu. Przeżyły już, no już lepiej, bo dwa sezony je nosiłem na dachach. Widać tutaj już uwalone w piance, ponieważ tam gdzieś jakąś elewację też robiłem. Już też są rozbarwione, lecz jak widzicie, ich stan też jest nienaganny. Były to długie spodnie, przerobiłem je na krótkie, ponieważ krótkich spodni jeszcze nie miałem, więc na lato się jak najbardziej przydają. Co mogę powiedzieć o tej, o tych spodniach? Moim zdaniem to są jedne z najlepszych spodni, jakie yy, posiadałem w życiu. Posiadam jeszcze innych rodzajów spodni, lecz te spodnie są moim, dla mnie na pierwszym miejscu. Zazwyczaj je jako pierwsze zakładam. Mam też y, spodnie z firmy Sneakers, lecz to może w, w oddzielnym filmiku nagram, jak to się sprawuje te spodnie i czy jestem z nich zadowolony. Te spodnie mogę polecić w ciemno. Można ich kupić w Castoramie bodajże lub w innych tam sklepach, sklepach w Polsce. Ich koszt waha się od stu dwudziestu bodajże do dwustu złotych, w zależności gdzie, co i jak się kupi. Moim zdaniem to są spodnie warte tych pieniędzy, ponieważ jak widzicie, okres dwa lata, okres półtora roku na dachach, tu już nawet włożone są na kolaniki, ponieważ były ostatnio prane, o, naszykowane są do pracy, więc yy, moim zdaniem bardzo warto yy, wydać te pieniądze na te spodnie, ponieważ moim zdaniem jakościowo są naprawdę yy, rewelacyjne. Zakupiłem sobie na, od razu na zaśk więcej, więcej yy, par, ponieważ miałem taką fajną okazję, że mogłem ich kupić w dobrej cenie i od tamtej pory mi służą. Mówię, że najstarsze miałem sześć lat, yy, Najstarsze spodnie, spodnie kupiłem sześć lat temu, których tu już nie ma na zdjęciu, ponieważ już dawno poszły do kosza. Lecz jak widzicie, przekazuję Wam wiedzę, jak wyglądają spodnie po użytkowaniu półtorarocznym, dwurocznym, dwusezonowym i jak wyglądają nówki. Jeżeli ktoś posiada z Was takie spodnie, to y, bardzo miłe są, będą komentarze na ich temat. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę o łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, to oczywiście łapkę też w dół. Bardzo mile widziane oczywiście, nie, nie, nie przeważam tego. Jeżeli komuś się nie podoba, to oczywiście rozumiem to. Jeżeli ktoś nie ogląda moich poprzednich, yy, poprzednich filmików, to yy, zapraszam do oglądania. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował mojego kanału, to oczywiście proszę o czy kliknięcie czerwonego przycisku tam na dole, żeby być na bieżąco z moimi filmikami, a z dnia na dzień będzie ich coraz więcej. Oczywiście zapraszam do mojego y, przyszłego filmiku, który będzie lada dzień. To by było na tyle. Pozdrawiam. Cześć.